Oliwia Adamowicz jest z nami dzisiaj.
Ze wszystkiego można.
Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Teraz miłość w praktyce, czyli jak takie małżeństwo, jak związek powinien funkcjonować, żeby z jednej strony spełniał swoje zadania, jakim jest wychowanie dzieci, tworzenie po prostu takiego stadła rodzinnego, ale z drugiej strony, żeby dawał wiele radości, przyjemności i inspiracji. Czy pani ma swój sposób?
Dzisiaj taki wyjątkowy dzień walentynkowy, więc idealny dzień, żeby o tym porozmawiać, o tej celebracji. Bo ja na swoim Instagramie i też przede wszystkim w swoim małżeństwie odkrywam, tak, podwoje, podboje we dwoje,
Podboje we dwoje.
Podboje we dwoje.
razem z mężem już teraz we czwórkę, ale jednak cały czas dbamy o to małżeństwo, chociaż wiadomo, że jak są dzieci, to jest coraz więcej obowiązków i ta celebracja nie tylko w walentynki jest potrzebna, także dzisiaj celebrujmy nasze związki, ale zachęcam do tego, żeby robić to też częściej. Nie czekać na kolejny rok, kiedy będzie rocznica czy walentynki, tylko nawet wpisywać sobie w kalendarz, bo rzeczywiście jak tych obowiązków jest dużo, są dzieciaki, to najłatwiej jest rezygnować z tego czasu we dwoje. Ja jestem na etapie małych dzieci, więc mówię to ze swojej perspektywy, pewnie jak są nastolatki, to jest jeszcze, jeszcze ciężej, bo inne problemy. Więc wiem, że to może nie być romantyczne, takie planowanie na przykład randek, ale u nas w domu my mamy taki kalendarz.
My też. Co w grafiku to święte.
Tak, no właśnie, i randka małżeńska. Czasami jak znajomi przychodzą, mówią, matko, wy to wpisujecie, to jest takie nieromantyczne, ale inaczej po prostu byśmy o tym zapomnieli.
No ale jak to potem wygląda taka randka planowana małżeństwa?
To znaczy, to zależy, jakie mamy okoliczności. Ja, ja teraz z małymi dziećmi trochę się na początku frustrowałam, bo do tej pory było tak, że my na przykład wybraliśmy sobie dwudziesty trzeci dzień miesiąca, czyli dzień, w którym wzięliśmy ślub. W lutym właśnie za tydzień mamy rocznicę.
Każdego miesiąca.
Tak, każdego miesiąca, ale to może być na przykład, można wybrać dzień pierwszego pocałunku, tak, zaręczyn.
Czyli randki są cykliczne. Mhm, brawo.
Jestem pewna, że kobiety pamiętają te daty. I po prostu...
Ja też.
A, no to właśnie, gratulacje.
Ja też jestem pewien, że kobiety pamiętają te daty.
A, <laughs> myślałam, że pan pamięta, ale żona jestem pewna, że, że jakieś tam daty mam w zanadrzu. I po prostu, czy jeśli mamy opiekę do dzieci, to sobie wychodzimy. Też statystyki pokazują, czytałam, jak Polacy najczęściej walentynki spędzają, to wygrywa właśnie to pójście na kolację do restauracji, ale to może być też koncert, czy po prostu wyjście na spacer. Dla nas teraz z małymi dziećmi to często po prostu już zredukowaliśmy swoje wymagania i randka to też jest po prostu, kiedy dzieciaki śpią w salonie, na kanapie, przy jakimś e, jedzeniu na przykład zamówionym fajnym, przy lampce wina i rozmowa o nas, bez przeszkadzaczy, bez telefonów, to bardzo ważne, o tym, co u ciebie, bo tak naprawdę...
Mhm. Warto pamiętać, pani Oliwio, także o tej hierarchii miłości. Najpierw jest mąż i żona, a dopiero stopień niżej są dzieci.
Tak, chociaż dużo osób się jednak burzy, jak to słyszy, kiedy ja to na Instagramie podkreślam.
Myli tę hierarchię. No, jak nie zbudujemy trwałych relacji między sobą, to jak potem mamy nauczać miłości dzieci?
To jest podstawa naszej rodziny, prawda?
Mhm.
Więc i też czytałam o tym, że dzieci czują wbrew pozorom się bezpieczne, kiedy wiedzą, że jest jakaś sfera między rodzicami, w której ich nie ma.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, chcą tam na przykład z nami wyjść, jeżeli babcia przychodzi, a my z mężem idziemy na randkę. Wiadomo, że to płaczem często się kończy, ale myślę, że to jest też inwestycja właśnie przede wszystkim w rodzinę. O tym, o czym pan mówi, że żeby zbudować te solidne fundamenty.
To się zgadzamy.
No tak, bo to jest taki, taka twierdza dla dzieci. One też się czują właśnie w, w cieniu, ale też pod opieką tej twierdzy, którą budują jednak małżonkowie.
Czy rola małżeństwa w dwudziestym pierwszym wieku nam się zmieniła, pani Oliwio?
Myślę, że tak. Statystyki są dosyć e, takie przygnębiające w tym minionym roku.
Auć. No.
E, najbardziej z tego, co, co dla mnie, bo ja towarzyszę też parom i w przygotowaniu do małżeństwa, i singlom do przygotowania się do związku, później małym, e, młodym, przepraszam, małżeństwom, to, są, to na każdym etapie e, staram się inspirować, ale też przede wszystkim, tak jak mówię, do siebie e, w swoim małżeństwie realizować te konkretne narzędzia budowania relacji. No to są statystyki, że coraz młodsze małżeństwa się rozstają, czyli wzrasta ilość rozwodów w pierwszych trzech latach po ślubie. I tutaj ja bym zwróciła uwagę właśnie na to, że może inaczej trochę rozumiemy małżeństwo. Jeżeli oczekujemy, że małżeństwo to będzie tylko właśnie miłość z Instagrama, motyle w brzuchu, to tak po trzech latach idealnie się mniej więcej może skończyć.
Na tyle wystarczy, tak.
<laughs> Ja nie mówię, że tego nie ma w małżeństwie, bo tak jak mówię, to podbijanie swoich serc codziennie na nowo, do tego zachęcamy z mężem, małymi gestami, naprawdę bezkosztowo można to zrobić.
Potrzebne.
Poprzez, nie wiem, zostawienie notatki na lodówce, kocham cię, albo wysłanie fajnego es em es-a, albo zrobienie kawy, czy po prostu jestem gdzieś, widzę książkę, która mogłaby zainteresować męża. Małe gesty.
A propos tych małżeństw, w Częstochowie jest takie, taka grupa, to się nazywa Niespokojni Nadzieją. To jest przy, oczywiście przy Jasnej Górze. I tam są ci wszyscy, którzy nie mogą znaleźć drugiej połówki. Mhm. I zasadą jest to, że kiedy zaczyna się spotykać jakaś para, bo tam właśnie są spotkania, jakieś właśnie wspólne imprezy, na których się można poznać, zacząć rozmawiać, ale kiedy zaczyna się spotykać jakaś para, to opiekunka tej grupy daje trzy miesiące na to, żeby podjąć decyzję, czy zostajemy razem, czy nie. Bo są, tak często się mówi, są takie sytuacje, kiedy mężczyzna y, wpuszcza w lata dziewczynę, czyli chodzi, zawraca głowę, tutaj narzeczeństwo, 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 po czym ją zostawia i się szybko żeni z kimś innym. Czy uważa pani, że ten okres takiego poznawania się powinien być jednak ograniczony, żeby to nie trwało za długo, no bo faktycznie dziewczyna potem dojrzewa, coraz trudniej o dziecko i też trudniej znaleźć innego mężczyznę, z którym będzie mogła związać się na stałe.
A emocjonalnie się wiąże.
Proszę?
A emocjonalnie się wiąże z tym człowiekiem.
A tak, emocjonalnie się wiąże, no i też czas, prawda, poświęca, więc chyba powinien też, a propos tych małżeństw, które
Mhm.
Tak.
y, tak się rozpadają, że ludzie chcą się poznać i wiedzieć o sobie wszystko, a potem i tak nic z tego nie wychodzi, bo i tak się rozstają.
Tak, to prawda.
Ja myślę, że najważniejsze tutaj jest taka szczera rozmowa już od początku o tym, jakie są nasze marzenia w kontekście relacji romantycznej. Bo często jest tak, że my randkujemy, jest fajnie, więc po co poruszać trudne tematy? I później się na przykład okazuje, kiedy towarzyszę właśnie i dostaję na przykład wiadomości na Instagramie, że dziewczyna jest po ślubie i, i mają problem, bo on nie chce dzieci.
Tak, tak, tak.
I pytam, a to wy nie rozmawialiście o tym?
No tak.
Ona mówi, no, no zawsze mówił bachory, bachory, no ale ja przy, tak po prostu założyłam, jest wierzący, więc na pewno chce dzieci.
Aha.
I naprawdę to brzmi może absurdalnie, ale często ludzie nie rozmawiają na takie trudne tematy, no bo jak siedzimy na przykład na rynku w Krakowie, to co my będziemy psuć atmosferę, prawda?
W podstawowych rzeczach. No tak.
A w- wydaje mi się, że to jest kluczowe, bo żyjemy w czasach, w których też kultura, seriale, filmy przedstawiają nam różną wizję małżeństwa i miłości.
Tak.
I tak naprawdę jeśli się nie dogadamy, czego ja oczekuję w małżeństwie, czym dla mnie jest małżeństwo, to możemy się rozjechać.
To prawda. Ja to uważam, że są trzy tematy, które trzeba obowiązkowo poruszyć.
No jakie, powiedz.
Pierwsze to jest dzieci, czy
Mhm, jasne.
Tak.
chcemy, czy nie, ile ewentualnie. Dwa, pieniądze, jaki jest nasz stosunek do pieniędzy.
Mhm.
A trzy to przekonania, w tym również religijne. Czy religia, mhm. ale też przekonania polityczne, bo wyobrażasz sobie na przykład ludzi z dwóch stron, powiedzmy, granicy politycznej, że jedzą razem śniadanie. No to może
Znam takie
To myślę,
być trudne.
związki, ale to, to trzeba naprawdę dużej umiejętności do tego, żeby nikt się nie, żeby rodzina i małżeństwo nie stało się polem wojennym, prawda?
Tak. Bitwy, tak, tak, tak.
Nie przekonujemy się, szanujemy, nie dotykamy pewnych tematów. Jeśli komuś to odpowiada, to tak.
Tak. Jeżeli tak, to wtedy nie rozmawiamy.
Ja też bym dodała do tego taką gotowość do zmiany. Czy ta osoba mówi, ja taki jestem, ty się dopasuj, bo wtedy długo przez te
Tak.
daleko nie zajdziemy.
lata małżeńskie nie zajedziemy.
Nie zajdziemy, nie.
Czy jest w dwóch stronach gotowość do przeproszenia, przyznania się do błędu i pracowania nad sobą, tak? Już nawet będąc ze sobą kilka lat, nawet rok, jesteśmy w stanie to zaobserwować.
Tak.
Czy ktoś się poprawił w jakimś tam kontekście, prawda?
Tak.
Więc warto nie zaniedbać tego czasu przed ślubem.
Małżeństwo to jest ciągła praca nad sobą.
Tak, nad sobą.
Żeby było ciekawie. Tak jest.
Zaczynamy od siebie.
Zaczynamy od siebie. Na siebie mamy wpływ, na to mamy wpływ, ale dzięki temu może też wzrastać nasze małżeństwo. Pani Oliwio, bardzo dziękujemy. Jeśli ktoś chciałby, tak, panią Oliwię poznać bliżej, Podboje we
Podboje we dwoje.
Dziękuję bardzo.
dwoje na Instagramie, jak najbardziej znajdzie ten profil, prawda?
Tak, zapraszam.
Mm, polecamy.
Dziękujemy bardzo.
Dobrego dnia, pełnego miłości. Podobnie jak każdego następnego.
Wzajemnie. Celebrujmy, celebrujmy.
Podobnie jak każdego następnego.
To prawda. Tego właśnie Państwu też życzymy, żeby ten dzień był być może początkiem nowych zwyczajów w waszych małżeństwach, w waszych związkach, przede wszystkim, żeby był pełen miłości, celebracji i zauważenia tego, że jest to po prostu kolejny dzień naszego życia, który dostaliśmy i który trzeba pięknie spędzić.
Dziękujemy pięknie.